Rosja ostrzega, upór Białorusi może oznaczać kłopoty z gazem dla Polski.
Rosjanie zamierzali od dawna podnieść ceny.
Po co minister Giertych liczy uczennicę w ciąży?
Pomóc dziewczynom, kobietom, które znalazły się w trudnej sytuacji.
Klaun i brzuchomówca doradcą Andrzeja Leppera.
Chyba zaistniała potrzeba rozweselania y, pana wicepremiera.
Pogotowie sylwestrowe znajdzie partnera na bal.
Szukam wysokiego bruneta.
Sąd nad aresztem.
To było działanie w warunkach, w warunkach wojny i to w warunkach wojny bardzo okrutnej.
Nie mogli odmówić, bo wiedzieli, co ich czeka.
Leniwy jak Sejm.
Projektów rządowych jest bardzo niewiele.
Wpłyną do Sejmu nowe projekty, przy czym nie będzie ich znowu tak wiele.
Koniec Białego Szczytu.
Rozmawiamy o rzeczach pobocznych.
Konkretów oczekujemy oczywiście od tych, którzy tutaj zostali zaproszeni przez pana premiera.
Wiosenna ofensywa Polsatu.
My robimy wszystko, żeby było super.
Niedziela drugiego maja, czas na wydarzenia. Święto biało-czerwonej.
Biało-czerwona, dumna nasza polska flaga.
Polska flaga, Polska flaga.
Wyborcze spory.
Nic nam nie będzie zamykał ust w żadnej sprawie.
Kłócą się tak naprawdę, kto był większym patriotą.
Rozebrany most.
Był to najgorszy, jeżeli chodzi o stan techniczny, most w powiecie.
Ludzie klną, mimo woli, bo jest problem z dojazdem.
Trzecia w Europie.
Pokazaliśmy, że Skra Bełchatów liczy się na świecie i w Europie.
Dokonania przyjaznego państwa.
Ja jestem bardzo dumny z tego, co zrobiliśmy.
Takie stachanowskie tempo, jakie zostało narzucone w komisji, no nic nie wniosło.
Problemy M S Z-u.
Platforma nie jest zdecydowana w sprawach zagranicznych posiłkować się naszymi najlepszymi dyplomatami.
Każdy z ministrów ma prawo do doboru sobie współpracowników.
Zdrożeje prąd.
Uwolnienie cen na pewno nie spowoduje, że te ceny spadną.
Pogrzeb Aleksandra Sołżenicyna. Jest.
Środa, dwudziestego kwietnia, czas na wydarzenia. Pozwolenie na budowę obowiązkowe.
Niezgodne z artykułem drugim Konstytucji.
Pan, ja buduję pierwszy, pierwszy dom i już więcej nie będę budował, bo ja mam dosyć już tego.
Prokurator prosi rząd o pomoc.
Na pomoc rządu w tej, jak i we wszystkich innych sprawach związanych z bezpieczeństwem obywateli zawsze może liczyć.
Dobrze oczywiście, że prokurator Seremet tę sprawę postawił.
Pogryzione dziecko.
Bardzo dużo plam kąsanych twarzy.
To jest pies taki, że kto wszedł, to na każdego szczeka. To jest bardzo groźny pies.
Mieszkanie treningowe.
Są to osoby y, upośledzone umysłowo.
Żeby wrócił do życia i żył samodzielnie.
Sobota, siedemnastego kwietnia. Dorota Gawryluk.
Jarosław Gugała, witamy Państwa i zaczynamy wydarzenie.
Niedziela, osiemnastego sierpnia, Agnieszka Mosór, dobry wieczór. Zapraszam na wydarzenia.
Informacja najważniejsza, nie mamy kontaktu z poszukiwanymi.
Akcja ratunkowa w Tatrach. Dwóch grotołazów uwięzionych w jaskini.
Przebywają pod ziemią już prawie trzy doby w tych ekstremalnych warunkach. Temperatura około czterech stopni.
Jaskinia jest bardzo duża. Łącznie korytarze mają ponad dwadzieścia kilometrów.
Atakują nasze świętości.
PiS w obronie rodziny.
Trwa ta ofensywa. Ten wędrowny teatr, który występuje w kolejnych miastach.
Lewica odsłania karty.
Na ten moment ludzie, którzy wierzą w Polskę otwartą, tolerancyjną, nowoczesną, czekali przez wiele lat.
Poszukiwania sprawcy tragicznego wypadku na Lubelszczyźnie.
I ucieczkę z miejsca zdarzenia grozi kara nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności.
Pojaw się na policji, przyznaj się i ponieś konsekwencje.
Miniony lipiec był najgorętszy w historii.
Pokrywa lodowa znika na naszych oczach.
Na skraju wytrzymałości jest cywilizacja ludzka. Planeta sobie poradzi.
Poniedziałek, dziewiętnastego października, Dorota Gawryluk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Szpital polowy na Narodowym.
Chcemy przygotować pół tysiąca łóżek.
Tam możemy robić naprawdę niesamowite, kosmiczne rzeczy.
Jarosław Kaczyński na kwarantannie. Minister zdrowia zapowiada nowe zasady walki z wirusem.
Prywatne lecznictwo musi się włączyć w walkę z kowidem.
Nie jestem agresywny.
Pasażer bez maseczki zatrzymany przez podróżnych.
Ostentacyjnie zachowuje się w sposób niewłaściwy, chrącha.
Są ludzie i ludziska. Zawsze się ktoś znajdzie, kto koniem stoi.
Mądry Polak przed szkodą.
Ocaliliśmy miejscowości mieszkańców.
I nie wiadomo, czy się bydło ratuje, czy się siebie ratuje. O dobytku to już nie ma w ogóle co mowy.
Nie żyje Wojciech Pszoniak.
Ja go nazywam arystokratą filmu, kina, aktorstwa.
Dorota Gawryluk, witam Państwa. Jest środa, trzydziestego czerwca. Zapraszam na wydarzenia. Pogodowy Armagedon.
Trzeba było meble, wszystko odsuwać, strażacy pomagali, bo tu jeden mu był.
Oberwanie chmury przez pół godziny, wody po kolana.
I kolejne alerty.
Opady gradu i to opady deszczu mogą być bardzo intensywne.
Szczepieniami w Deltę.
To jest jedyna e, metoda, jedyna droga.
Z kodem na wakacje.
Każdy podróżny jest weryfikowany.
Mamy certyfikat szczepionkowy, tak, ten unijny i tyle.
Nie hamowała, z impetem wbiła się w tira.
Kierująca wyjechała z drogi podporządkowanej.
Nie widziała skrzyżowania. Ona musiała być zajęta czymś zupełnie innym w samochodzie.
Mężczyzna o trzech sercach.
Mam nadzieję, że będzie kolejne co najmniej dwadzieścia osiem lat z tym serduszkiem.
To już trzecie serce bije dla mnie.
Dzień dobry, Mateusz Białkowski. Zapraszam na wydarzenia piętnasta pięćdziesiąt. Podpalenie punktu szczepień w Zamościu.
Doszło do aktu terroru.
Będziemy niezwykle surowo podchodzić do tego typu aktów.
Kierowca, który śmiertelnie potrącił dziewiętnastolatkę, był po silnych lekach.
Stwierdzono obecność leków przeciwbólowych i przeciwdepresyjnych.
Badania przeszedł i ma wszystkie badania aktualne.
Białoruska olimpijka poprosiła o azyl w Polsce.
Wywierana jest na mnie presja. Chcą mnie stąd wywieźć bez mojej zgody.
Będzie miała zapewnioną możliwość kontynuowania swojej aktywności sportowej.
Grupa Polsat Plus zmienia się dla państwa.
Zmienia się Polsat, zmienia się Plus, zmienia się grupa Cyfrowy Polsat na grupę Polsat Plus, także no, zaczynamy nowy rozdział.
Zaczynamy wydarzenia. Aleksandra Janiec, zapraszam. Kolejne przypadki Omikrona w Polsce.
Są to osoby już praktycznie z całego kraju.
Przygotowanie polega głównie na tym, żeby przyjąć trzecią dawkę.
Górnicy na torach.
Chcemy tylko czterysta pięćset złotych wzrostu wynagrodzenia.
Nie chcę straszyć, ale oni już nie chcą czekać w kopalniach, chcą wyjść na ulicę.
Skok na placówkę bankową.
Osoby, które mają jakąkolwiek wiedzę mogącą posłużyć do ustalenia tego przestępcy, proszone są o kontakt z zabrzańską policją.